Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Takim milutkim moim fanem zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios, rozjebią ciebie wraz z Stefanem. Tak szczerze, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Lele. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek syka, ta, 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 ta. Na hajs czekam 2 lata, ta, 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 ta. Lele.
Nie będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką. Wszyscy są cięci jak maczetą. Ty jak walczysz, to tylko z depresją. Chciałeś hajsu, chciałeś fejmu, no to masz go wreszcie. Ale czemu te dziewczynki są 14-letnie? Czekam tylko na ten dzień, aż któryś z was dojedzie. Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie. Ile mam dupeczek w stadzie? Ja mówię M5. Wszystkie na leasingu, tak jak twoje M5. Jesteś psychopatą z neta, co się mści na ludziach. Metr 70, zmień ksywę na mikrofiuta.
Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Takim milutkim moim fanem zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios, rozjebią ciebie wraz z Stefanem. Tak szczerze, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Lele. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek syka, ta, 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 ta. Na hajs czekam 2 lata, ta, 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 ta. Lele.